W zadaniu piątym znamy pole trójkąta, bo wiemy, że pole wynosi dwadzieścia cztery centymetry kwadratowe. Znamy także długość podstawy i wiemy, że podstawa ma długość osiem centymetrów, a szukamy wysokości, która jest poprowadzona na tą podstawę, czyli tego nie znamy. Czyli podpiszmy sobie to, co możemy na rysunku, czyli skoro wiemy, że A to osiem centymetrów, czyli tu sobie zapiszmy, a wysokość poprowadzona na tę podstawę będzie biegła z tego wierzchołka tutaj, oczywiście pod kątem prostym, i to jest ta długość, której szukamy. Mamy dany wzór na pole trójkąta, czyli najpierw sobie zapiszmy gdzieś z boku właśnie wzór, bo mamy podane pole, tak? Czyli zapiszmy sobie wzór. Mamy A razy H podzielić przez dwa. Następnie, ponieważ znamy pole, to oznacza, że w to miejsce możemy podstawić dwadzieścia cztery. Co jeszcze wiemy? Wiemy, że A jest równe osiem centymetrów, czyli tutaj podstawimy osiem. No i zobaczcie, że naszą wówczas jedyną niewiadomą będzie H. No i to, tą literkę H, czyli długość wysokości, już wtedy spokojnie sobie policzymy. Czyli będziemy mieli taki zapis. dwadzieścia cztery równa się w liczniku osiem razy H podzielić przez dwa. No to zauważcie, że ósemkę i dwójkę można sobie skrócić przez dwa, czyli mamy jeden, a tutaj cztery. No i nam zostanie dwadzieścia cztery równa się cztery razy H. No i my chcemy policzyć sobie wysokość, czyli chcemy się pozbyć tej czwórki. Czyli ponieważ mamy mnożenie, to oznacza, że obie strony tego równania musimy podzielić przez cztery. No i teraz spójrzmy, dwadzieścia cztery podzielić przez cztery to będzie sześć, a cztery razy h podzielić przez cztery to po prostu h i to będzie długość naszej wysokości, czyli h ma długość sześciu centymetrów.